Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj w takich pięknych okolicznościach przyrody, która jest wspomagana ludzką ręką i sercem na pewno. Mamy okazję spotkać się w naszym związku na małym pokazie. Za chwilę Wam go przedstawię. Spotykamy się, mamy gości, przyjechali koledzy z innych związków i w takich przyjemnych okolicznościach spotykamy się. Mamy pięknego grillka. Oczywiście toczą się rozmowy. Jakie mogą się toczyć rozmowy? Rozmowy na temat hodowli ptaków. Część kolegów ma gołębie, część kolegów ma kury ozdobne, więc myślę, że będziemy mogli porozmawiać z wszystkimi, może nie z wszystkimi, ale z większością lub z jakąś częścią kolegów. Oprócz tego wszystkiego, ale nie, to muszę wam pokazać, muszę wam pokazać, ilu mamy super kucharzy, którzy szykują nam posiłek. Mariusz tu nadzoruje nad naszą kuchnią. Tak, będzie na pewno smacznie. Okay. A teraz jeszcze pokażę wam, jakie mamy piękne panie. Piękne panie mamy w naszym związku. Fakt faktem, że tylko jedna koleżanka jest hodowczynią. Iwonko! Iwonko! To jest Iwonka. Sebrytki hoduje. Super ptaszki. Oczywiście to są kury, dla tych, którzy by nie wiedzieli. Obok Iwonki mamy Dorotkę. Dorotkę, która ma piękne, błękitne oczy. Dorotka, no spójrz.
Nie mogę teraz, bo kroję chleb.
Może.
No patrz, no.
Dorotka to jest żona naszego prezesa Mariusza. I Basia mi uciekła. Idę, pędzę. Barbaro! To jest Barbara, żona Tomasza.
Imienniczka.
Tak, moja imienniczka.
Imienniczka pani Barbary, która nagrywa, która kręci ten film.
Tak, tak, która ma dużo cierpliwości dla własnego męża i wyrozumiałości, jak każda żona hodowcy.
Jak każda dobra żona, która kocha męża.
Tak, tak, tak. I mamy jeszcze taką jedną małą, drobną, moją własną córeczkę, Kornelię, która też jest na imprezie. Będzie robiła wykład na temat endopasożytów u gołębi. Jedziemy dalej. Pokażę wam coś więcej. Teraz, o, tu mamy gości, którzy Robią, dyskutują na temat hodowli. Tu kolega z wielkim sukcesem. Powiedz, jaki sukces miałeś?
No rejestracja, rejestracja mojej tęczanki była w tym roku w styczniu, także jestem bardzo, bardzo no, dumny, no dumny, no dumny z tego, że mam własną rasę kur.
Tęczanka. Ale, wszy, ale wszyscy jesteśmy tu dumni, prawda? Ta, no oczywiście, no oby więcej, oby więcej było takich osiągnięć. Dziękuję bardzo. Idziemy teraz na pokaz z widzami. <laughs> Teraz się przejdziemy. Przejdziemy się do takiego małego miejsca, gdzie przywieźli koledzy trochę swoich okazów i będzie można je zobaczyć. Postanowiłam, że nie będę mówić nic, bo obraz za siebie mówi. Mam nadzieję, że dobrze widać. A tę niespodziankę wam zostawię na koniec.
Świadomie jakby łączyć ze sobą gołębie i tak dalej. No u nas też jest taki spontan, jak jest para, to jest para i się ciągnie, a to trzeba trochę mieszać, próbować, w sensie próbować z różnymi samicami, to jest jedno.
Mm, mamy nawet, dzień dobry, mamy nawet konkurs na najładniejszy okaz. Hmm, to tutaj muszę przemyśleć i dołączyć jakąś nagrodę. A żeby nie było, to zaraz wam pokażę, jaki związek się tu ma zebranie, bo ja nie założyłam dzisiaj kamizelki, bo nie wyprałam, przyznam się wszystkim od razu. Tak, dziękuję uprzejmie koledze. Idziemy dalej pokazać. Cóż pięknego mamy. Proszę, proszę bardzo. Patrzcie i podziwiajcie. Patrzcie i podziwiajcie, jakie cuda. Jakie cuda.
O,
Proszę. <laughs> Witam.
witam.
No, to czyli na par, na par może być na ty, tak? Nie, nie musi być na no, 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 bo to taki
On
To taki wystawy tak nie za bardzo.
większą, większą przerwą, nie?
To co, co hodujesz oprócz tego?
Yy, miałem mewkę, ale teraz mam, wróciłem do starej miłości i to co mówisz, to jest to jest ewident, jest daleko tam przy polskiej granicy, ja to się nazywa. I on hodował po sześćdziesiąt pięć lat, ale ja byłem u niego dwadzieścia lat temu i nic nie przywiózł. Potem zajął się
I teraz wam pokażę, zbliżam się, to zbliżam się do ciekawostki. I teraz spójrzcie i przyjrzyjcie się, co to za cuda. Naprawdę ciekawe gołąbki. O. Znajdę właściciela tych gołąbków i poproszę go, żeby parę słów wam powiedział na temat tej rasy, bo jest bardzo interesująca. No pawiki to piękny ogonek masz. O, proszę, jak się ładnie prezentują. Chwila przerwy i łapiemy kogoś do rozmowy.
Proście tam wszystkich kolegów, żeby już przyszli, dobra?
Takie mamy pyszności. Takie mamy pyszności.
Sławek Witamy Toruń, Miecia i, i Leszka. Witamy Grudziądz. E, chcielibyśmy jeszcze przywitać panią Anię Mońko z Minikowa.
Uuu!
Czekamy jeszcze za Szczecinem, pojadą Janusza Jachnika z Poznania, przedstawicieli sędziów, czyli Krzysia Kanickiego, Karola Sadłowskiego, no i oczywiście przedstawiciela Polskiego Związku, wiceprezesa Marka Kolińskiego.
Jadą. Dwóch, trzech, czterech jedzie.
No i oczywiście naszych, naszych członków. O, zapomniałbym o Gutku, który jest u nas zawsze na wystawach i na spotkaniach.
Patrz, zobacz, nawet żona klaskała, jak nie wymieniłeś. A czemu nazwiska nie wymieniłeś? Zapomniałeś, nie?
Tak, o coś tu było.
Brawo dla ciebie. Przywitajmy gospodarza, który nas zaprosił.
Chciałbym podziękować właśnie Tomkowi za, za udostępnienie, za przygotowanie tutaj oraz Olkowi. No i oczywiście swojej żonie Iwonie.
Właśnie, bo słuchajcie, przed chwilą nagrywaliśmy film i tak zastanawiałem się, czy po której stronie jest ciężar tego spotkania. Czy po stronie profesjonalnej, hodowlanej, czy po stronie gastronomicznej. I mam y, pewne wątpliwości, bo jak zobaczycie to wszystko, co Dorota z Iwoną, z Basią y, przygotowały, to to jest trochę więcej niż jakieś świąteczne przyjęcie. Więc szczególne oklaski dla naszych koleżanek, dziewczyn, to jest wspaniałego się wydarzyło. Czekaliśmy trochę z rozpoczęciem ze względu na to, że zjeżdżają, Szczecin jeszcze nie, doje, nie dojechał, więc yy, teraz będzie taka część bardziej oficjalna. Już te ciepłe rzeczy są zjedzone, a potem pamiętajcie, to trzeba zjeść wszystko. Także siedzimy tak długo, aż to będzie zjedzone.
Tak, i taki plan naszego spotkania to może przedstawi tutaj Olek.
Olek, tak? Ja? Dobrze. Więc co chciałbym powiedzieć? Plan spotkania na pewno będzie teraz, póki mamy tutaj Kornelię, która właśnie obroniła magisterkę, dobrze mówię, tak? Chciałbym się z nami podzielić swoim tytułem i pracą swoją magisterską, która jest a propos endopasożytów u gołębi. Więc myślę, że dla wszystkich bardzo interesujące. Tu będzie krótki pokaz. Później tutaj będą leciały slajdy z zdjęć ptaków właśnie naszego kolegów, naszego związku.
To warto od razu powiedzieć, że taka inicjatywa powstała już w ubiegłym roku, ona rodziła się przez dwa lata. Udało się to zrealizować i mamy tutaj takie profesjonalne studio fotograficzne. Jesienią, zimą i wczesną wiosną przed okresem lęgowym odbywały się tutaj sesje zdjęciowe. Idea jest, żeby wydrukować Album, mam nadzieję, że dojdziemy do tego. Natomiast koledzy przyjeżdżali, dziękujemy za to i te zdjęcia ptaków będą tutaj na, na ekranie leciały praktycznie w kółko, prawda? Widać, że to chyba warto i będziemy namawiali kolegów, żeby to kontynuować.
Tak jest, więc na pewno będziemy to kontynuować. Część zdjęć widać już jest obrobiona, część jeszcze jest ciągle w, w, w obróbce, bo to dosyć sporo zdjęć, dosyć sporo pracy. Więc tak, to jeżeli chodzi o część tą oficjalną właśnie tutaj w środku. Następnie, jak widzicie już pewnie, mamy pokaz gołębi naszych tutaj hodowców naszego związku, ale temu i kur też. I temu pokazowi towarzyszy krótki konkurs, który chcieliśmy zorganizować i chciałbym zachęcić wszystkich, żeby zagłosować według waszej oceny na najlepsze gołębie, najlepszego gołębie w waszej, w waszym mniemaniu, w waszej ocenie. Przy wejściu zaraz jest urna, karteczki, długopisy i bardzo bym prosił, żeby wpisać na takiej karteczce numer klatki gołębia, na którego głosujecie. A trzy najlepiej e, ocenione gołębie przez nas, przez nas hodowców, e, zdobędą e, nagrody w postaci worka paszy.
Tylko gołębie czy kury też?
Także kury też, tak, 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 tak.
To ja dokładam nagrodę. Będzie jeszcze o, od naszej firmy nagroda.
Chciałbym przywitać, bo widzę, że weszli przedstawiciele Szczecina. Adam Wegner, Sławek Łapkiewicz.
Oczywiście kury też są w tym konkursie wliczone, także zobaczymy, jaki będzie wynik. Nie ma, jest jedna karta, to jest naj, najlepszy okaz.
A ktoś, pil, a ktoś pilnuje...
Chyba że będziemy mieli, chyba że będziemy mieli wątpliwości, to będziemy musieli to rozbić, no ale...
A ktoś pilnuje pudełka, ile kartek się wrzuca?
Nie, ale liczę na waszą uczciwość.
No ale to z serca, ja nie mogę się zdecydować na przykład i co? A...
Ograniczona ilość kartek, więc jakby mam nadzieję, że nie będzie aż takich oszustw. Dobrze, to jeśli chodzi o program oficjalny.
Tak, pytanie będzie takie. Część kolegów już tutaj była, bo my organizujemy to nasze spotkanie. Staramy się corocznie od paru lat się tutaj spotykać w ramach naszego związku na takim plenerowym. W tym roku po raz pierwszy mamy ten nasz pokaz. Pytanie będzie takie, nie chciałbym się narzucać z jakimś zwiedzaniem terenu czy szklarni. Myślę, że hodowlę tam się przejdziemy, bo to zawsze, zawsze warto, żeby zobaczyć, jak to u nas wygląda.
Tak, tak, ja już odpowiadam.
My się specjalizujemy z Olkiem w drobiu, mamy swoje dwie podstawowe rasy, czyli Brahma i, i, i kury włoskie.
Tak, chcemy, ja chcę.
Natomiast to będzie od Was zależało. My jesteśmy skłonni pokazać, natomiast tak jak mówię, nie chciałbym, nie chciałbym się narzucać, bo jak już jedziesz do Michalika, to musisz łazić po tych szklarniach, więc to będzie wasza wola.
A my chcielibyśmy zobaczyć.
Jak już się tutaj najemy, czas mamy praktycznie nieograniczony, ja przynajmniej do godziny piętnastej jestem do dyspozycji, to, to przejdziemy się pewnie najpierw do obejścia, potem pójdziemy na, na szklarnię dla tych, którzy będą chcieli, a kto nie będzie chciał, to sobie po prostu tutaj będzie dalej yy, dojadał i rozmawiał, bo widać, że ta potrzeba spotkania, spotkania jest.
Dojadał.
Yy, jeszcze jedna rzecz organizacyjna.
Naszych członków chciałbym zachęcić do zapisywania się na obrączki, bo później nie będzie kiedy. Jest wtedy problem. A może ktoś z gości chciałby zająć głos, jak to zapraszam.
Jeszcze też informacja dodatkowa. U nas trochę w zarządzie zmian nastąpiło. Odmłodziliśmy zarząd trochę, także mamy, mamy w zarządzie Aleksandra i mamy Daniela, który jest zawodowym kucharzem i dla niego sobota to jest dzień intensywnej pracy, więc przeprasza, że, że nie może być, ale aktywnie włącza się w pracę i za obrączki odpowiada w tej chwili u nas w związku Olek, więc z nim proszę. I, y, boję się tylko, że będzie mniej radykalny niż był Jurek i nie wiem, czy to wypadnie, bo Jurek konsekwentnie was po prostu yy, pilnował, a Olek będzie musiał się dopiero go nauczyć. Jeżeli będzie miał kłopoty, poproszę, żeby poszedł na konsultacje i szkolenie do Jurka, także... <laughs> Ale myślę, że akurat obrączki to, to, to wszystkim zależy. Także yy, rozmowa
Jedna rzecz jest bardzo zła, bo tu się ciężko jedzie. Niby ta droga jest piękna, ale jak kierunkowskazy źle wskazują, to potem się człowiek spóźnia. Druga rzecz jest też zła. Też oni co roku obiecali, że spotkania będą, a poprzednie spotkanie było trzy lata temu.
przed pandemią.
Ale kto pamięta to spotkanie, to myślę, że wtedy wyniósł z niego wspaniałe wrażenia. Byliśmy niesamowicie usatysfakcjonowani waszą pracą, waszym przyjęciem jako gospodarze, my goście. Jeszcze raz dziękujemy za poprzednie spotkanie. I brawami podziękujmy.
Szanowni Państwo, do dziś niektórzy mają pamiątki z tego spotkania. Ja gwarantuję, że te pamiątki w postaci kwiatów rozwinęły się, urosły, dorosły. Ale to, że pochodzą stąd, to chyba im dobrze i w Poznaniu, i w innych miejscowościach. Tam słyszałem, że we Włocławku też rosną, jest dobrze. Dzisiejszy dzień mnie osobiście skłania do tego, żeby powiedzieć, że wspaniale się czuję w towarzystwie gospodarzy, ale jeszcze lepiej się czuję w towarzystwie waszym, wspólnym, hodowców gołębi. Pamiętajcie, że ta radość z hodowli no, jest i częściowa, jest i mocna, jest i zasadna, jest i perspektywiczna. Perspektywiczna mówię w ten sposób, że kto wytrzyma ten czas, kiedy wszyscy mówią, że nawet i pszenica podrożała, a niespotykanej wartości, to będzie zadowolony z tego, że zostały mu piękne gołębie, piękne kury i będzie tym, który pokaże przykład własnej, prawidłowej, jednoznacznie skierowanej w kierunku rozwoju hodowli gołębi i drobiu pracy. Nie chcę zanudzać, bo ja mogę mówić jeszcze godzinę, tylko po co? Kochani, jestem tu po koleżeńsku, a kolegami jesteście wy wszyscy, jak i gospodarze. Dziękuję wam za zaproszenie. Wszystkiego najlepszego dla was.
Pozwólcie, że jeszcze coś dodam. To też jest taka refleksja powiązana z wypowiedzią kolegi. Myślę, że my w tym gronie mamy wielką, wielką przewagę, bo każdy z nas ma swoją pasję. I jak widzicie dzisiaj, jak wiele osób jest spanikowanych, jeżeli ich jedynym punktem odniesienia są media i nie mają tej odskoczni, którą my mamy, czyli życie się toczy i będzie się toczyło. Większość z nas przeżyło już bardzo różne okresy rozwoju w naszej ojczyźnie. Przeżyjemy i ten czas i będziemy sobie radzili, ale zawsze możemy zapomnieć o otaczającej nas rzeczywistości, jeżeli zajmujemy się tym, co naprawdę kochamy. Także nie rezygnujcie z hodowli.
Brawo.
Dzień dobry. Nie wiem, czy wszyscy mnie znają. Jestem Adam Wegner. Niegdyś byłem wiceprezesem do spraw hodowlanych w Polskim Związku i współpracowałem bardzo mocno z Mariuszem, który był członkiem zarządu też wtedy. I po dłuższym czasie ja tutaj Mariusza spotykam. To też kilka dni w Czapniku byliśmy, tak? Dlatego, że no, miałem takie dzieje, że musiałem troszeczkę z hodowli zejść.
Z działalności zejść, były takie czasy. W tej chwili wracam i chcę powiedzieć, że wracam z moim prezesem nowym, który Szczecin chce postawić znowuż na, na pozycji takiej, gdzie będziemy mogli współpracować wszyscy razem, koledzy. Jest to Sławomir Barkiewicz, który gdzieś tutaj uciekł, uciekł.
Gdzie jest? Niech się pokaże.
To jest nowy prezes Szczecina, który tutaj już dostał zaproszenie od Mariusza i się bardzo cieszę, bo bardzo współpracowaliśmy.
Już idzie pan Sławomir, już idzie. Musi odejść od stołu.
No wymieniłem się.
Kto mu dał mikrofon? Nie da zjeść.
Wymieniłem się, bo, bo mamy wszyscy nadzieję, że, że Szczecin dołączy do Was znowu z nowymi pomysłami, z, no, z nową pracą nad, nad całym związkiem w, Pols- w Polsce i w naszych terenach. Bardzo dziękuję za to zaproszenie mojego prezesa, mnie i pozostałe osoby. Jest tu z nami przedstawiciel z Niemiec, Heinz. Heinz, pokaż się, Heinz. Nie, właśnie nie mówi, nie mówi po polsku, jest naszym członkiem, jest prezesem w, w Niemczech, także że jest bardzo osobą bardzo, bardzo przydatną nam. Tak? Bardzo dziękuję jeszcze raz i tutaj tak oficjalnie.
Dziękujemy za przybycie, że jesteście z nami, także...
O kurczę, gdzie jest? O, to wyprę się.
Słuchajcie, zaraz udostępnimy jeszcze tutaj te, te miejsca z przodu. Myślę, że zaczynamy. Kornelia Bójczak. Kornelia jest jedną z tego młodego pokolenia, dodatkowo jeszcze profesjonalistka, więc myślę, że mamy tutaj duże szanse się czegoś nauczyć. Kornelio, zapraszamy. I prosimy tutaj do przodu, tu są wolne miejsca jeszcze.
Cicho, Kornelia będzie mówić.
Z racji tego, że e, mama kocha, uwielbia, ja też kocham e, gołębie ozdobne, kury ozdobne, a tata kocha gołębie pocztowe, to tak mi tą pasję jakoś e, sprzedali, wszczepili. Więc e, moja praca magisterska dotyczyła endopasożytów u gołębi domowych. E, wiadomo, wystawowych, rasowych i sportowych, pocztowych. E, I e, stwierdziłam, że wykonam badania e, na obecność endopasożytów. Postawiłam sobie dwie hipotezy badawcze, żeby sprawdzić, jak to się ma W realu. I e, pierwsza postawiona hipoteza dotyczyła środków leczniczych weterynaryjnych i naturalnych, e, które wpływają na zmniejszenie liczby pasożytów wewnętrznych u gołębi domowych. A e, druga hipoteza dotyczyła tego, czy sposób użytkowania gołębi domowych ma wpływ na obecność e, oocyst, jaj e, pasożytów wewnętrznych. I e, tutaj właśnie celem mojej pracy było to, żeby sprawdzić, czy e, pasożyty, kokcydia, nicienie występują u gołębi. E, Na terenie województwa kujawsko-pomorskiego robiłam te badania w zeszłym roku. E, Ogólnie e, wszystkich pobranych jakby gołębników, które objęłam badaniami, to samych hodowców gołębi wystawowych było tylko pięciu. Większość pochodziła z Inowrocławia jakby i to byli pocztowcy. I jeszcze tutaj czterech hodowców miało gołębie i pocztowe, i rasowe. Dodatkowo przeprowadzałam ankietę w zeszłym roku. Tutaj koledzy musieli wypełniać ankietę dla mnie. I z tego wszystkiego, co pobrałam, co udało mi się zdobyć,